Obturacja. Fakty i wskazówki. Część osób nie docenia tego etapu. Z kolei druga część klinicystów mówi, że ma z nim bardzo duży problem. Z czego te problemy wynikają i jak można nim zapobiec, chciałbym Wam opowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Dlaczego leczenie kanałowe kończymy procedurą obturacji? Na ekranie macie cytat z Herberta Schildera z końca lat siedemdziesiątych, czyli mogłoby się wydawać, że sprzed wielu, wielu lat, a jednocześnie to, co powiedział Schilder, do dzisiaj jest bardzo aktualne. Jakie materiały powinniśmy wykorzystać do obturacji? Klasycznym wyborem jest wybór gutaperki, ćwieków gutaperkowych oraz jakiegoś rodzaju uszczelniacza. Jeżeli mówimy o procedurach obturacji i problemach, które są z tą procedurą związane, musimy wrócić się kilka kroków wcześniej. Tak naprawdę pierwszym etapem, w którym już procedura obturacji jakby poniekąd zaczyna się formować, jest preparacja strefy apikalnej. Dlaczego? Zwróćcie uwagę na schematy, które pojawiły się na Waszych ekranach. To są rekonstrukcje na bazie mikrotomografii komputerowej, czyli rekonstrukcje trzy D, których autorem jest grupa profesora Marco Versianiego, które pokazują, jak tak naprawdę wygląda przestrzeń kanałów. Zwróćcie uwagę, że e, ciężko powiedzieć w jakimkolwiek z zębów, które widzicie przed sobą, że mamy przewężenie wierzchołkowe, e, że mamy apical stop czy apical control zone, jakbyśmy tego nie nazwali. To są przestrzenie bardzo nieregularne. Takie je zastajemy. Naszym zadaniem jako endodontów jest takie uformowanie przestrzeni wierzchołkowej, aby finalnie wykonać w niej stożkowe opracowanie z zachowaniem tak zwanego minimal apical diameter, czyli najmniejszego, najwęższego rozmiaru wierzchołkowego, Po to, aby w tej specjalnie przez nas wykreowanej, przygotowanej przestrzeni, tak jak wspomniałem, czy nazwijmy ją apical stop, czy apical box, czy apical control zone, to nie jest najistotniejsze. Najistotniejsze jest to, żeby tak ją uformować, aby możliwie najdokładniej, najszczelniej, najbardziej precyzyjnie ulokować w niej ćwiek gutaperkowy, który będzie otoczony uszczelniaczem. W tym celu bardzo ważny jest precyzyjny pomiar długości roboczej oraz jego respektowanie oraz bardzo precyzyjna kontrola pilnika, który będzie opracowywał okolicę wierzchołkową. Mamy do dyspozycji różne rozmiary, mogą to być rozmiary dwadzieścia pięć zero sześć, dwadzieścia pięć zero osiem, trzydzieści czy trzydzieści pięć zero cztery. To są, myślę, najbardziej popularne, najbardziej klasyczne rozmiary. Ważne jest to, aby przy użyciu tych pilników właśnie wykonać precyzyjne stożkowe opracowanie, które pomoże następnie zaklinować tam ćwiek gutaperkowy. Klinowanie ćwieka gutaperkowego to tak zwana procedura typu tag-back. Dlaczego jest ona istotna? Dlatego, że jeżeli ćwiek będzie klinował się powyżej naszego opracowania, to możemy zostawić pustą przestrzeń, która może ulec kolonizacji bakterii. Natomiast jeżeli ćwiek będzie się blokował poniżej, czyli możliwie nawet przechodził poza otwór wierzchołkowy, dojdzie do tak zwanego przepchnięcia, które również będzie skutkowało brakiem szczelności. Zatem przyjrzyjmy się ćwiekowi gutaperkowemu. Teoretycznie, jak widzicie na zdjęciu, mam kolor niebieski na główce, czyli rozmiar trzydzieści. Czy na pewno ma rozmiar trzydzieści? Jak widzicie, nie do końca. Czy tak jest z każdym ćwiekiem? Nie, tak nie jest z każdym ćwiekiem. Ponieważ część ćwieków w rozmiarze trzydzieści nie przejdzie przez oczko kolibratora. Ten przeszedł i to znacznie, co oznacza, że ma rozmiar dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. W związku z tym, jeżeli wykonywalibyśmy wypełnienie termiczne, to prawdopodobnie albo ten ćwiek przepchniemy, jeżeli będziemy mieli źle wypreparowaną przestrzeń okołowierzchołkową i będziemy mieli open apex, wtedy na pewno gutaperka przejdzie przez otwór wierzchołkowy i będziemy mieli tak zwaną dzidę.
Albo jeżeli przewężenie nasze, ten apical control zone, zostanie uformowany prawidłowo, wtedy na pewno przy użyciu metody termicznej wyciągniecie ten ćwiek z powrotem i będziecie sfrustrowani tym, że nie jesteście w stanie prawidłowo wypełnić okolicy apeksu. W związku z czym, jaka jest recepta na prawidłowe dopasowanie ćwieka? Po pierwsze, tak jak powiedzieliśmy, konieczne prawidłowe opracowanie strefy apikalnej. Po drugie, bez względu na to, jakich ćwieków używacie, jakiej firmy, jeżeli są to ćwieki standardowe, cztery procent, czasami sześć procent, chociaż tych nie polecam do większości przypadków, to za każdym razem musicie je skalibrować, czyli skorzystać z linijki kalibrującej, wziąć skalpel, ewentualnie bardzo ostre nożyczki i dostosować ćwiek standardowy do faktycznego rozmiaru dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, w zależności od tego, jak skończyliście procedurę opracowania apikalnego. Myślę, że dzisiaj jako złoty standard możemy uznać wypełnienie tak zwane termiczne. Ma ono kilka nazw: pionowa kondensacja gutaperki, Continuous Wave of Obturation, skróty C W O, C W C. To nie ma kluczowego znaczenia. Metoda profesora Schildera przewidywała używanie kilku różnych taperów, różnych rozmiarów, a Steve Buchanan wziął ten najmniejszy, najlepiej dopasowany do okolicy wierzchołkowej, użył go jako jedynego plugera, skracając tę metodę z wielu kroków do tak na dobrą sprawę zasadniczo trzech. Jak wygląda metoda Continuous Wave of Obturation? Tak jak w każdej metodzie wypełnienia, bez względu na to, jaką mamy technikę, nadrzędny jest tugback, czyli to, o czym już powiedzieliśmy. Jeżeli mamy dobrze dobrany ćwiek, musimy zaaplikować go na długość roboczą, ewentualnie pół milimetra krócej, okrasić go odpowiednią ilością uszczelniacza i następnie skondensować w wierzchołku. Po kondensacji musimy raz jeszcze dołożyć uszczelniacz na ściany kanałów, następnie użyć albo ekstrudera, albo pistoletu i dopełnić kanał do pożądanej długości, zazwyczaj do jego ujścia. Procedura brzmi bardzo prosto. Jeżeli ją przetrenujecie dziesięć razy, gdyż jeszcze z niej nie korzystaliście, jestem pewien, że dla Was będzie prosta, pamiętając o wskazówkach głównie związanych z tagbackiem. Jeżeli ją stosujecie, to wiecie, domyślam się, o czym mówię. Moi drodzy, jedną z modyfikacji techniki termicznej jest tak zwana squirting technique. Ta technika jest stosowana wtedy, kiedy nie mogę uzyskać drożności przy wierzchołku. Zapraszam do zapoznania się z tą techniką na filmie.
Moi drodzy, wiemy już, dlaczego wykonujemy procedurę obturacji. Wiemy, że należy po leczeniu kanałowym szczelnie wypełnić, czyli zamknąć ząb, tak aby gospodarz, czyli nasz pacjent, uznał ząb za usunięty, czyli nieistniejący. Wiemy też, jakie procedury należy wykonać, aby nasze wypełnienie było powtarzalne, przewidywalne, nie sprawiało nam trudności. Pamiętamy o procedurze tag-back. Wiemy o tym, że złotym standardem dzisiaj jest wypełnianie na ciepło, które może mieć swoje modyfikacje, takie jak squirting technique. Na koniec pozostaje kwestia doboru materiału uszczelniającego. Jak na dzisiaj złotym standardem dla mnie są żywice epoksydowe. Jest to materiał, który bardzo dobrze zapływa, który bardzo dobrze penetruje kanaliki zębinowe, który bardzo dobrze penetruje kanały boczne. Ma on pewne wady związane z tym, że potrzebuje bezwzględnej suchości do wiązania, w związku z czym jego zastosowanie w przestrzeni okołowierzchołkowej od pewnego czasu zostało poddane powątpiewaniu. Czy jest to bardzo duży problem? Czy można to rozwiązać? Czy można to zastąpić? O tym opowiem w jednym z następnych odcinków. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji i dzwonka, żebyście się dowiedzieli, kiedy ten odcinek się pojawi. Do zobaczenia.